Słowa Pana Jezusa. Stacja 13. Powrót do Matki. Matka Cię zrodzi do nowego życia. Oddaj się jej, gdy nadejdzie dzień Twoich narodzin. Ona w swych dłoniach uniesie Cię, by złożyć Twą duszę przed tronem Ojca. Do życia na ziemi zrodziła Cię Matka Ziemska. Do życia w niebie rodzi Cię moja Matka. Nie lękaj się więc chwili Twojego przejścia. Miłość Matki Cię otoczy i przeprowadzi do chwały nieba. Stacja 14. Pogrzeb. Wszystko, co łączy Cię ze światem poza miłością i miłosierdziem, niech stanie się martwe. Oddaj to ziemi, bo do niej należy. A Twoja dusza niech wzleci do nieba, do mojej chwały w Bogu Ojcu. Choć będziesz tu jeszcze, będziesz w niebie i wszędzie, gdzie sięgnie myśl Twoja, sięgnie niebo, bo ono będzie w Tobie, w każdym poruszeniu serca i myśli Twojej. Módl się, pragnij i czuwaj dzień i noc, by nie zgubić łaski, jaka jest Ci dana w powołaniu Twoim. Amen. Słowa Pana Jezusa, które Alicja Lenczewska zapisała w Wielki Piątek. Wielu rozważa moją mękę zawartą w tajemnicach bolesnych Różańca Świętego i w stacjach Drogi Krzyżowej i głównie skupiają się na moich cierpieniach cielesnych. A jednak nie one były największe i nie w nich dokonała się moja ofiara. Moja ofiara dokonała się w duszy mojej podczas modlitwy w Ogrójcu i potem w ciemnicy, gdzie szatan miał swobodny dostęp do mnie w sferze ducha, a moja łączność z Ojcem była oddalona.
Wtedy wszelkie zło uczynione przez ludzi, przeszłe i przyszłe, otoczyło mnie i przenikało moją duszę. A ja musiałem to wytrzymać i pokonać, bo taka była wola Ojca i tak chciałem. Cierpienia fizyczne, które były okrutne i które świat ujrzał, były tylko bladym odbiciem cierpień mojej duszy. Cierpienia fizyczne są ograniczone wytrzymałością ciała. Gdy granica jest przekroczona, ciało umiera. Dusza nigdy nie umiera, a nasilenie cierpień duchowych nie ma granic. Granicą jest wielkość zła i oddalenia od Boga. Byłem sam, z miłością Ojca w duszy, wobec zła świata i piekła. Moją bronią była miłość. I wtedy, i tam dokonała się konfrontacja i nastąpiło zwycięstwo. Ono było w duszy mojej zawsze. Dla mnie przecież czas nie istnieje, a dany jest tylko światu i stworzeniom. Świat i stworzenia spotykają się ze mną w czasie. W czasie się pojawiają i znikają i przechodzą do wieczności, gdy wypełniona zostanie miara, jaka jest im dana. W czasie przyszedłem na ziemię jako człowiek, by objawić miłość, by ukazać zwycięstwo miłości. Jedynie miłość jest zwycięska. Wszystko w zetknięciu z miłością musi spłonąć i ulecieć do nieba jak wonny dym kadzidła, albo zamienić się w popiół i pozostać w ciemności piekła. Przyszedłem ogień rzucić na ziemię. I płonie, i będzie płonął, aż wszystko ogarnie i zamieni w wonny dym chwały albo w popiół potępienia.